Już kiedykolwiek spojrzałeś na szafę tak pełną, że prawie eksploduje i poczułeś wewnętrzną agonię? Ile razy unikałeś otwarcia szuflady, bo wiedziałeś, że znajdziesz w niej górę rzeczy, o których nawet nie pamiętasz? Czy kiedykolwiek wydałeś pieniądze na przedmioty, które miały rozwiązać twoje problemy, tylko po to, aby odkryć, że stworzyły nowe? Dorastałem w domu, w którym bałagan był na porządku dziennym i nawet nie zdając sobie z tego sprawy, nosiłem ten wzorzec przez lata w moim dorosłym życiu. Kiedy odwiedziłem dom przyjaciółki i zobaczyłem, jak jej przestrzeń była zorganizowana, ale jednocześnie przytulna, coś we mnie się obudziło. Opowiedziała mi o technikach organizacji inspirowanych stylem japońskim i o tym, jak to nie tylko zmieniło jej dom, lecz także jej sposób życia. Wtedy zrozumiałem, moja relacja z przedmiotami nie była tylko kwestią posiadania rzeczy, ale o wypełnianiu emocjonalnych pustek. Dziś chcę podzielić się tym, jak przekształciłem moje nawyki gromadzenia związane z lękiem przed brakiem w praktyki organizacyjne, które przyniosły mi klarowność i spokój. Nie chodzi o to, by wyrzucać wszystko naraz, ale o zrozumienie, dlaczego gromadzimy i jak możemy stworzyć środowisko, które naprawdę pomoże nam lepiej żyć. Moja historia zaczyna się od dzieciństwa naznaczonego niepewnością. Dorastałem, widząc moich rodziców, którzy przechowywali wszystko, bo może się przydać. Stare ubrania zajmowały całe szafy, kartony gromadziły się w kątach, a zepsute przedmioty czekały na naprawę, która nigdy nie nadchodziła. Kiedy dorosłem i miałem własną przestrzeń, nieświadomie powtórzyłem ten wzorzec. Kupowałem rzeczy na promocji, których rzadko używałem. Gromadziłem ubrania, które już nie pasowały i trzymałem puste opakowania na wszelki wypadek. Punkt zwrotny nadszedł, gdy zauważyłem, że spędzam więcej czasu na szukaniu rzeczy i organizowaniu bałaganu niż na cieszeniu się wolnym czasem. Zacząłem badać minimalizm i techniki organizacji i zafascynowałem się japońskim stylem utrzymywania przestrzeni. To nie było tylko o posiadaniu mniej, ale o docenianiu tego, co naprawdę ważne. Rozpoczęłam swoją podróż transformacji od szafy. Zamiast zadawać sobie pytanie, co powinnam wyrzucić, zaczęłam zastanawiać się, co naprawdę chcę zatrzymać. Dla każdej rzeczy zadawałam pytanie, czy to mi dobrze służy? Czy używam tego często? Czy czuję się dobrze w tym? Jeśli odpowiedź brzmiała nie, nadszedł czas, by podziękować i puścić to. Pamiętam dzień, kiedy zobaczyłam wszystkie swoje wieszaki równo ustawione, z przestrzenią między ubraniami i poczułam lekkość, której nigdy wcześniej nie doświadczyłam. To nie tylko moja szafa zaczęła lepiej oddychać, ja również. Odkryłam, że każdy przedmiot, który zatrzymujemy, wymaga naszej uwagi, czasu i energii. Świadome ograniczenie liczby przedmiotów pozwoliło mi odzyskać cenne części mojego życia. Kuchnia była moim następnym wyzwaniem.
Ile garnków, talerzy i sztućców naprawdę używamy na co dzień? Odkryłam, że miałam pięć łopatki, kiedy jedna dobra wystarczała. Przechowywałam szklanki na specjalne okazje, które nigdy nie wychodziły z szafy. Wyrzucałam jedzenie, ponieważ zapominałam o nim na dnie lodówki. Przearanżowałam wszystko tak, aby móc zobaczyć, co posiadam, używając przezroczystych pojemników i organizując według częstotliwości użycia. Przemiana była natychmiastowa. Gotowanie przestało być stresujące i stało się przyjemnością. W salonie usunęłam dekoracje, które nie miały znaczenia, i zatrzymałam tylko te, które naprawdę przynosiły mi radość lub miały ważną historię. Zauważyłam, że otoczenie z mniejszą wizualną, rozpraszającą pomocą ułatwia mi relaks. Przestrzeń zyskała jasny cel – być miejscem spotkań i wypoczynku. Łazienka, która wcześniej była przepełniona produktami obiecującymi cuda, miała teraz tylko to, co niezbędne. Odkryłam, że moja skóra nawet się poprawiła, gdy przestałam przechodzić między tyloma różnymi kremami i balsamami. Prostota przyniosła lepsze rezultaty niż nieuporządkowana obfitość. Jednym z najtrudniejszych obszarów dla mnie było radzenie sobie z przedmiotami sentymentalnymi. Listy, pamiątki, prezenty. Jak pozbyć się czegoś, co niesie ze sobą wspomnienia? Nauczyłem się, że możemy honorować nasze wspomnienia, nie topniejąc w nich. Zrobiłem zdjęcia kilku przedmiotów, zanim je oddałem, zatrzymałem tylko te naprawdę znaczące, a także stworzyłem małą przestrzeń dedykowaną tym wspomnieniom, zamiast rozkładać je po całym domu. Najbardziej zaskoczyło mnie w tej podróży odkrycie, że moje przywiązanie do przedmiotów miało głębokie korzenie. Każdy impulsywny zakup, każda trudność w pozbyciu się czegoś odzwierciedlały lęki i niepewności. Trzymanie ubrań, które już nie pasowały, było sposobem na nieprzyjęcie zmian w ciele. Gromadzenie kosmetyków było poszukiwaniem magicznych rozwiązań dla poczucia własnej wartości. Utrzymywanie zepsutych przedmiotów w oczekiwaniu na naprawę było metaforą dla relacji, które również potrzebowały poprawy. Zmagając się z fizycznym chaosem, faktycznie zmagałem się z moim wnętrzem. Zacząłem dostrzegać, że minimalizm nie polegał na pozbawieniu się rzeczy, ale na świadomym wyborze. Nie chodziło o życie z małą ilością, lecz o wystarczającą ilość, a wystarczająca to bardzo osobista miara. Wprowadziłem kilka codziennych praktyk, które zrobiły dużą różnicę. Pierwsza to to, co nazywam regułą pięciu minut. Przed snem poświęcam pięć minut na uporządkowanie rzeczy, które są poza miejscem. To niesamowite, jak ten mały nawyk powstrzymuje narastanie nieporządku. Inną praktyką jest świadome przyjmowanie rzeczy.
Nic nie wchodzi do domu bez refleksji. Przy każdym nowym nabytku zadaję sobie trzy pytania. Czy naprawdę tego potrzebuję? Czy już mam coś podobnego? Gdzie dokładnie to będzie stać? Te proste pytania znacznie zredukowały moje impulsywne zakupy. Przyjąłem również zasadę jeden wchodzi, jeden wychodzi. Kiedy przychodzi coś nowego, coś starego musi ustąpić miejsca. To utrzymuje równowagę i zapobiega stopniowemu gromadzeniu rzeczy, którego często nawet nie dostrzegamy. Nauczyłem się doceniać puste przestrzenie. Szafa, która nie jest przepełniona, półka z oddechem, stół bez stosów papierów. Te przestrzenie nie są marnotrawstwem, to wizualne przerwy, które pozwalają nam lepiej oddychać. Jedną z najcenniejszych lekcji było zrozumienie, że organizacja to nie cel, ale codzienna praktyka. Nie chodzi o osiągnięcie perfekcji, ale o tworzenie i utrzymywanie nawyków, które sprawiają, że nasze otoczenie jest sprzymierzeńcem, a nie ciężarem. Kiedy odwiedzam domy przyjaciół, którzy wciąż żyją w bałaganie, rozpoznaję swoje stare wzorce. Widzę, jak są zestresowani, gdy nie mogą znaleźć tego, czego potrzebują, jak czują się przytłoczeni, nie rozumiejąc dokładnie dlaczego, jak marnują czas i energię, walcząc z własnym domem zamiast być przez niego wspieranymi. Prawda jest taka, że nasze zewnętrzne otoczenie głęboko wpływa na nasze wewnętrzne samopoczucie. Zorganizowana przestrzeń pomaga nam myśleć jaśniej. Kiedy nie musimy marnować energii umysłowej na decydowanie, gdzie coś położyć lub szukanie tego, co zniknęło, zostaje więcej zasobów na to, co naprawdę się liczy. Ta przemiana wpłynęła również na moje finanse. Ograniczając impulsywne zakupy i doceniając to, co już mam, udało mi się zaoszczędzić i zainwestować w doświadczenia, które naprawdę przynoszą mi szczęście, takie jak podróże i czas spędzony z bliskimi. Zauważyłem też zmiany w moich relacjach. Kiedy nie byłem już tak przywiązany do przedmiotów, stałem się bardziej otwarty na dzielenie się, pożyczanie i darowanie. Hojność stała się bardziej naturalna. A ponieważ mój dom jest zawsze gotowy na przyjęcie, zacząłem częściej zapraszać przyjaciół, wzmacniając ważne więzi. Interesującym aspektem jest to, jak to podejście wpłynęło na moją relację z czasem. Kiedy żyjemy w otoczeniu rozproszeń, mamy wrażenie, że czas przecieka nam między palcami. Przy mniejszej liczbie bodźców wizualnych i mniej stałych zadań organizacyjnych zacząłem odczuwać, że moje dni się wydłużają. Było więcej miejsca na znaczące aktywności. Oczywiście ta podróż miała swoje wyzwania. Jednym z największych było radzenie sobie z zewnętrznymi presjami, aby kupować i gromadzić rzeczy.
Żyjemy w społeczeństwie, które nieustannie mówi nam, że potrzebujemy więcej, aby być szczęśliwymi, które co tydzień wypuszcza innowacyjne produkty i które łączy status z posiadaniem. Płynięcie pod prąd tej fali wymaga ciągłej świadomości. Innym wyzwaniem było zaangażowanie mojej rodziny w tę transformację. Na początku pojawił się opór. Mój partner nie rozumiał, dlaczego chciałam pozbyć się rzeczy, które nadal się przydawały. Moje dzieci narzekały, gdy proponowałam oddanie zabawek, których już nie używały. To był proces wzajemnego uczenia się, z dużą ilością rozmów i małych, stopniowych zmian. Jednak najgłębsza transformacja miała miejsce wewnętrznie. Odkładając na bok przedmioty, tak naprawdę uwalniałam się od ograniczających historii, które opowiadałam sobie sama. Historia, że muszę być zawsze przygotowana na najgorsze. Historia, że moja wartość związana jest z tym, co posiadam. Historia, że więcej zawsze znaczy lepiej. Zamiast tego zbudowałam nowe narracje, że mogę ufać, że będę miała wystarczająco dużo, że moja wartość tkwi w tym, kim jestem, a nie w tym, co mam, że jakość przewyższa ilość we wszystkich dziedzinach życia. Jedną z praktyk, które najbardziej mi pomogły, było ustalenie rutyn dla różnych przestrzeni w domu. Na przykład kuchnia ma rutynę wieczorną. Zmywam wszystkie naczynia, czyszczę powierzchnię i sprawdzam, co się kończy. To zapobiega gromadzeniu się zadań i utrzymuje środowisko w dobrym stanie. Biuro ma rutynę tygodniową. Archiwizuję ważne dokumenty, pozbywam się niepotrzebnych papierów i reorganizuję materiały. To utrzymuje moje miejsce pracy produktywne i wolne od rozproszeń. Dla garderoby ustaliłam przegląd sezonowy, podczas którego przymierzam ubrania, których nie nosiłam od dłuższego czasu, decyduję, co oddać i reorganizuję według pory roku. To sprawia, że moja szafa pozostaje aktualna i funkcjonalna. Niektóre proste narzędzia znacząco wpłynęły na tę podróż. Przezroczyste pojemniki umożliwiające zobaczenie zawartości. Etykiety do identyfikacji, gdzie należy umieścić każdą rzecz, co jest szczególnie przydatne, aby zaangażować innych członków rodziny. Strategicznie rozmieszczone haczyki na przedmioty używane na co dzień. Znaczącą zmianą było przemyślenie, jak przechowuję dokumenty. Zamiast układać papiery w stosy, zdigitalizowałem to, co było ważne i zaprojektowałem prosty system archiwizacji dla tego, co potrzebowałem zachować w formacie fizycznym. Ulga związana z tym, że nie mam już stosów papierów czekających na pewnego dnia zorganizowanie, była ogromna. Również zmieniłem sposób, w jaki zajmuję się prezentami. Choć doceniam hojną intencję, często otrzymujemy przedmioty, które nie pasują do naszych potrzeb lub stylu życia. Nauczyłem się przyjmować je z wdzięcznością, A jeśli prezent nie jest dla mnie użyteczny, przekazać go komuś, kto naprawdę z niego skorzysta. Wartość intencji nie tkwi w przedmiocie, lecz w geście. Waży odkryciem było zrozumienie, że uporządkowane obszary mają tendencję do utrzymywania porządku, podczas gdy nieuporządkowane przyciągają więcej bałaganu. To tak, jakby bałagan miał magnetyczny wpływ. Dlatego zainwestowanie początkowego czasu w głęboką organizację każdego przestrzeni tworzy fundament, który ułatwia przyszłą konserwację. Kolejną lekcją była różnica między sprzątaniem a organizacją. Dom może być czysty, ale nieuporządkowany, lub uporządkowany, ale brudny. Ideale jest pielęgnowanie obu cech, ponieważ się uzupełniają. Organizacja znacznie ułatwia sprzątanie, a czyste otoczenie podkreśla piękno organizacji. W praktyce opracowałem kilka prostych zasad dla różnych kategorii przedmiotów. W przypadku ubrań, jeśli nie nosiłem czegoś w ciągu ostatniego roku i nie jest to przedmiot specjalny na konkretne okazje, czas na oddanie. W przypadku przyborów kuchennych, jeśli mam więcej niż jeden o tej samej funkcji, zatrzymuję tylko najlepszy. W przypadku książek trzymam te, które planuję ponownie przeczytać lub skonsultować, a pozostałe przekazuję dalej tym, które już spełniły swoją rolę. Co najbardziej mnie imponuje, to jak ta podróż jest nieprzerwana. Nie ma punktu końcowego, w którym wszystko jest perfekcyjne na zawsze. To proces ciągłych dostosowań w miarę jak nasze życia się zmieniają. Kiedy zaczęłam pracować z domu, musiałam dostosować swoją przestrzeń. Kiedy moje dzieci weszły w nowe etapy życia, ich otoczenie również musiało ewoluować. Dziś, patrząc na mój dom, widzę więcej niż tylko uporządkowane ściany i schludne szafy. Widzę odzwierciedlenie wewnętrznej klarowności, którą osiągnęłam. Każdy przedmiot ma cel lub szczególne znaczenie. Nie ma nadmiaru ani niedoboru. Jest równowaga. Zdałam sobie sprawę, że prawdziwa wolność nie polega na tym, aby móc kupić wszystko, czego pragnę, ale w pragnieniu tylko tego, co naprawdę przyczynia się do mojego życia. To wyzwalające przechadzać się po sklepie i podziwiać piękne przedmioty, nie czując potrzeby ich posiadania. Jeśli zaczynasz swoją własną podróż transformacji, chciałabym zostawić kilka sugestii. Zacznij od małych rzeczy. Jedna szafa lub szuflada to doskonały punkt wyjścia. Świętuj każdy postęp, niezależnie od tego, jak mały się wydaje. Miej cierpliwość do siebie, zwłaszcza gdy napotkasz opór emocjonalny przy pozbywaniu się niektórych przedmiotów. Pamiętaj, że celem nie jest stworzenie przestrzeni, która wygląda jak z magazynu wnętrzarskiego, lecz takiej, która doskonale działa w twoim prawdziwym życiu.
Środowisko, które wspiera Twoje cele i wartości, ułatwia Twoje codzienne rutyny, które pielęgnują Twoje dobrostan. Ostatnia refleksja, którą chciałabym się podzielić, dotyczy tego, jak to podejście do minimalizmu i organizacji łączy się z wdzięcznością. Kiedy mamy mniej, ale doceniamy każdy przedmiot, naturalnie stajemy się bardziej wdzięczni. Zauważamy, jak jesteśmy szczęśliwi z tego, co mamy, zamiast koncentrować się na tym, czego nam brakuje. Ta transformacja nauczyła mnie, że prawdziwa obfitość nie tkwi w ilości, ale w jakości naszych wyborów, że nasz dom może być źródłem spokoju, a nie stresu, że możemy żyć z mniejszą ilością i właśnie dzięki temu doświadczyć więcej. Mam nadzieję, że moja historia pokazała, że można przekształcić nie tylko swoją przestrzeń fizyczną, ale także swoje relacje z przedmiotami, konsumpcją, a ostatecznie także sobą samym. Ta podróż jest osobista i unikalna dla każdego, ale korzyści są uniwersalne. Więcej jasności, więcej czasu, więcej wolności. Jeśli dziś twoja przestrzeń jest przytłoczona, a myśl o jej uporządkowaniu wydaje się przytłaczająca, pamiętaj, że każdy mały krok ma znaczenie. Każda świadoma decyzja o tym, co zachować w swoim życiu, to afirmacja tego, co naprawdę cenisz. I pamiętaj, nie musisz robić wszystkiego na raz. Zrównoważona transformacja zachodzi stopniowo, nawyki, przestrzeń, dzień po dniu. Tytuł jeden. Japoński minimalizm. Siedem technik, aby przekonwertować swój dom z bałagannego na spokojny. Miniatura jeden. Zaskakujące przed i po miniatura. dwa. Pożegnanie z duszącym nagromadzeniem. Miniatura trzy. Transformacja w siedem dni. Tytuł dwa. Japoński minimalizm. Jedyna technika, która naprawdę działa, aby wszystko uporządkować. Miniatura jeden. Sekretna metoda ujawniona miniatura. dwa. Nigdy więcej niczego nie zgub. Miniatura. trzy. Uporządkuj raz, na zawsze. Tytuł trzy. Japoński minimalizm. Dziesięciu przedmiotów, które wysysują twoją energię i przyciągają bałagan. Miniatura jeden. Czy masz Pilegu siedem w domu? Miniatura dwa. Usuń to już dziś. Miniatura trzy. Zaskakująca różnica. Tytuł cztery. Japoński minimalizm. Mniej przedmiotów, więcej pieniędzy. Przekształć swój dom i portfel. Miniatura jeden. Oszczędzaj do czterdziestu procent miesięcznie. Miniatura dwa. Matematyka organizacji. Miniatura trzy. Uporządkowany dom, pełne konto. Tytuł pięć. Japoński minimalizm. Przestań trzymać te pięć rzeczy teraz. Niezawodna metoda. Miniatura jeden. Twoja szafa ci podziękuje. Miniatura dwa. Błąd. trzy jest najczęstszy. Miniatura trzy. Pozbywaj się bez wyrzutów. Tytuł sześć. Japoński minimalizm. Jak uporządkować swój pokój, aby lepiej spać. Sprawdzona technika. Miniatura jeden. Transformacja w trzydzieści minut. Miniatura dwa. Głęboki sen gwarantowany. Miniatura trzy. Sekret uporządkowanego pokoju.
Tytuł siedem. Japoński minimalizm. Trzeci obiektyw domu, które koniecznie trzeba zorganizować dziś. Miniatura jeden. Natychmiastowe rezultaty. Miniatura dwa. Trzecia zaskoczy cię miniatura. Trzeci. Przekształć swoją rutynę już dziś. Tytuł ósmy. Japoński minimalizm. Jak przestałem wydawać na nieprzydatne rzeczy. Praktyczna metoda. Miniatura jeden. Udowodniona realna oszczędność. Miniatura dwa. Koniec z impulsywnymi zakupami. Miniatura trzy. Wolność finansowa zaczyna się tutaj. Tytuł dziewiąty. Japoński minimalizm. Metoda na piętnaście minut, która rewolucjonuje twoją kuchnię. Miniatura jeden. Już nigdy więcej nie trać czasu. Miniatura druga. Kuchnia jak z magazynu bez wysiłku. Miniatura trzeci. Organizacja, która przetrwa. Tytuł dziesiąty. Japoński minimalizm. Osiem codziennych nawyków dla zawsze zorganizowanego domu. Miniatura jeden. Nawyk Ja cztery zmienia wszystko. Miniatura dwa. Tylko pięć minut dziennie. Miniatura trzy. Koniec z nagromadzonym bałaganem.